Katarzyna Kwiatkowska, jestem psychologiem, psychoterapeutą. Tutaj jestem pierwszy raz na Onkoprzestrzeni. Wydaje mi się, że są to warsztaty, które są bardzo cenne dla osób, które zmagają się z chorobą, które poszukują siebie albo czegoś nowego w swoim życiu, żeby nabrać sił, energii do walki z chorobą, ale też być może przeformułować coś w swoim życiu, znaleźć odpowiedź na jakieś ważne pytania, być może nawiązać nowe relacje, też siebie nawzajem wzmacniać, wspierać. Wydaje mi się, że te osoby, które tutaj są na warsztatach, są jakby w różnym miejscu, jeżeli chodzi o radzenie sobie z chorobą, więc te osoby, które mają już za sobą jakiś etap, nauczyły się czegoś nowego w życiu, poradziły sobie, mogą być dużą inspiracją i wsparciem dla tych osób, które są na początku tej drogi, które często przeżywają jeszcze szok związany z diagnozą czy ze sposobem leczenia. Więc wydaje mi się, że takie warsztaty mogą nawzajem uczyć ludzi i rozumieć tą sytuację i, i dawać sobie coś w takim spotkaniu. Jeżeli chodzi o same zajęcia, no to myślę sobie, że to jest no, takie ciekawe doświadczenie, tak? Ciekawe doświadczenie z formą, dla mnie zupełnie nową, jeżeli chodzi o malarstwo. E, sprawiło mi to dużo radości, jeżeli chodzi o poszukiwanie koloru, barwy, wyrażenia się poprzez taką formułę, e, szukanie jakiejś koncepcji, jakiejś konsekwencji w tym obrazie. Także myślę sobie, że też te informacje można przełożyć na jakieś elementy swojego życia, na to, jak patrzymy na swoje życie, jakie barwy mają nasze emocje, uczucia, jak widzimy ten nasz świat i naszą osobowość, co możemy tam dodać, co wyciągnąć, co zmienić. Więc myślę sobie, że tak symbolicznie patrząc, można te rzeczy z malarstwa, z, z rysunku odnieść też do, do siebie. Jeżeli chodzi o muzykoterapię, to akurat jestem osobą, która współpracowała z panią doktor Galińską, więc się dobrze znamy. I nieraz widziałam, jak dużo ta technika może zrobić dla danej osoby, ile może otworzyć nowych przestrzeni, perspektyw, patrzenia na swój stan taki emocjonalny, psychiczny, osobowość. Więc no, wydaje mi się, że tu jest to bardzo, bardzo fajnie wykorzystane, bardzo delikatnie, z wrażliwością, ale myślę, że dla części osób takie bardzo otwierające i inspirujące do dalszych poszukiwań.
Są jeszcze zajęcia mm, slow jogging, tak? Nie, jak to było? Slow jogging? Tak. Slow jogging. Dla mnie bardzo ciekawe, ponieważ ja nie lubię biegać. Nie jest to formuła, która mi jakoś odpowiada. Chodzę kijkami, dużo spaceruję, ale myślę sobie, że jest to jakaś odpowiedź na moje potrzeby, czyli coś pośrodku, coś, co nie jest bieganiem, nie jest takim zwykłym spacerem, a taką możliwością koncentracji, uważności i takim znalezieniem sposobu na wysiłek fizyczny, ale bez takiego dużego <laughs> wysiłku. Czyli, czyli myślę sobie, że to jest taka ciekawa formuła i tak sobie myślę, że będę starała się to jakoś kontynuować i próbować, ponieważ jeszcze mam kilka dni wakacji, więc być może na plaży spróbuję, jak to jest z takim odczuciem piasku pod stopami. No, myślę sobie, że to jest bardzo, bardzo ciekawe i takie mm, no, do sprawdzenia w życiu. Jeżeli chodzi o mindfulness, to ja akurat byłam już na takich zajęciach, przeszłam przez taki ośmiotygodniowy kurs i praktykuję pewne ćwiczenia z mindfulness, ale myślę, że za każdym razem coś nowego można usłyszeć, zobaczyć, coś sobie przypomnieć, więc taka technika uważności, ponieważ jestem psychologiem, psychoterapeutą, często pewne elementy, jeżeli chodzi o uważność i taki rodzaj medytacji, pracy z sobą, stosuję też w pracy z pacjentami, więc myślę sobie, że to dla mnie było takie ciekawe, że ja jakby na nowo mogłam pewnych rzeczy doświadczyć, wprowadzona przez inną osobę. Moim zdaniem każdy musi poszukać swojej drogi. Tak? Są osoby, które się odnajdują w medytacji i faktycznie ym, praktykują, mają taką w sobie przestrzeń, żeby to jakby no, jednak codziennie, tak? No, wymaga to pewnej e, takiej ciągłości, tak? Bo od czasu do czasu medytacja no, nie da takich efektów. Są osoby, które bardziej wolą medytować poprzez, nie wiem, patrzenie na drzewo, słuchanie muzyki, jakby wyciszanie się wewnętrznie takimi metodami. Ja uważam, że każdy powinien spróbować pobyć przez jakiś czas, ale zobaczyć, czy jemu to pomaga. Jeżeli ja pracuję z pacjentami, którzy no widać, że tego potrzebują, szukają, to zachęcam właśnie do, też do sprawdzenia, próbowania, bo jednak każdy z nas jest kompletnie inny i nie każdy się odnajdzie w medytacji. Na pewno jest to bardzo fajna technika i jak najbardziej e, można ją propagować i też czasami są osoby, które mają jakby takie wątpliwości związane z, z wyznaniem, z wiarą, z jakimiś takimi przemyśleniami, że to jest za bardzo wschodnie, czy, czy coś takiego, no ale jest też medytacja chrześcijańska i też osoby korzystają z jakichś modlitw, czy z jakichś takich sposobów, więc myślę sobie, że każdy mógłby tu jakiś taki dla siebie znaleźć jakiś kawałek, ale nie wszyscy się w tym odnajdują. Są osoby, które zupełnie czegoś innego szukają.
No ja myślę sobie, że w ogóle w tej nazwie onkoprzestrzeń jest ta przestrzeń, tak? I ta przestrzeń no, dla mnie kojarzy się właśnie z powietrzem, z przyrodą, z lasem, z łąką, z polem. Jak tutaj się wychodzi za bramy, widzi się tą piękną łąkę, gdzieś tam w perspektywie dopiero jakiś las czy, czy drzewa, to, to po prostu można odetchnąć, tak? A myślę sobie, że przy chorobach takich psychosomatycznych ten oddech jest uwalniający. Jeżeli szeroko oddychamy całą piersią, sobą, no to, to też czujemy się lepiej, czujemy się z jakąś energią, siłą, taką witalnością. Także no, dla mnie tak indywidualnie no, przyroda jest w ogóle podstawą, tak? Znaczy jeżeli ja y, jestem zmęczona, jakaś sfrustrowana, to las, przejście się po lesie o każdej porze roku jest po prostu kojący i to jest chyba też taka moja medytacja, tak? Ja wtedy potrafię iść bardzo długo, słuchać wszystkiego wokół, nie mam telefonu, nie mam żadnych jakichś tam innych gadżetów, tylko, tylko jestem ja, las, przyroda i to, co wokół się dzieje. W czasie pandemii, nie wiem, czy to nie wytniecie, <laughs> chodziłam do lasu nawet wtedy, kiedy nie można było, bo to było dla mnie takie właśnie uwalniające i, i potrzebne. Wtedy w ogóle widziałam tyle zwierząt jak nigdy, więc to było bardzo ciekawe doświadczenie. Także myślę, że jak najbardziej łączenie działań czy artystycznych, czy terapeutycznych, czy jakby no tutaj są jakby te dwa aspekty w, w otoczeniu przyrody i pięknej, e, pięknej przyrody, tak? Bo tutaj są, jest piękny park, piękne drzewa e, i taka spokojna okolica, no jest jak najbardziej kojące i, e, i wspierające taki proces zdrowienia też, jeżeli chodzi o osoby chore. Mhm. No rozumiem, że celem było właśnie filmowanie tego wszystkiego. Wszyscy się zgodzili.
Tak, bo to jest projekt generalnie filmowy właśnie.
Tak, wszyscy się zgodzili na to, wyrazili zgodę, no więc wszyscy jakby byli przygotowani emocjonalnie, że coś takiego będzie. No więc rozumiem, że to jest bardziej cel też edukacyjny, tak? I że, że to ma służyć też innym, ma pokazywać różne możliwości. Nikt nie grał tutaj, tak? Nie było żadnych sztuczności czy, czy jakiegoś, nie wiem, pozowania, tak? Czy czegokolwiek. Raczej wszyscy byli naturalni. To, to była po prostu rejestracja, tak, tych zajęć. Mhm. No tam nie, nie było, nie było żadnego takiego poruszania jakichś głębszych emocji. Mhm. Też pracuję z kamerą i też prowadzę różne zajęcia, zdarzało mi się z kamerą i też pracowałam takimi technikami w ogóle, jeżeli chodzi o kamerowanie i pracę nad komunikacją, więc być może przez to jakoś inaczej do tej kamery podchodzę. No chciałabym dodać, że, że bardzo było mi miło tutaj, że o, Polubiłam malowanie, więc ciekawa jestem, co dalej z tym zrobię, że w jakiś sposób to mnie zainspirowało. Też była bardzo miła atmosfera, ciepło, przyjemnie, więc myślę sobie, że bardzo dobry czas i taki fajny moment w życiu, też dla mnie osobiście, że mogłam się tak trochę wyciszyć, zająć innymi sprawami, rzeczami, spojrzeć z innej perspektywy, to zawsze jest takie rozwijające i uczące, poznawać też ludzi oczywiście nowych. Także dziękuję bardzo, bardzo za ten czas. Wyszłam z pracowni i zobaczyłam ten widok i poczułam, że jest to takie miejsce spotkań, ławka, tak pięknie oświetlona słońcem i jakoś przykuło to moją uwagę i stwierdziłam, że fajnie byłoby to namalować. Pewna koncepcja obrazu pojawiła się od razu, ponieważ drzewo, które maluję, jest na pierwszym planie, więc musiałam wyznaczyć przestrzeń dla niego. Zaznaczyłam też jakieś podstawowe elementy kompozycji, a później już popłynęłam. Mieszam kolory, staram się oddać tak dużą różnorodność odcieni trawy, drzew. Nie wiem, czy mi się to uda, ale przynajmniej się staram. Przesłaniem pracy, tak jak na początku powiedziałam, chciałabym, żeby było spotkanie. Ławka między drzewami, piękna łąka, takie właśnie spotkanie, bycie, trwanie tu i teraz. No taka przestrzeń też fajna. Gdyby to jeszcze malarz umiał <laughs> odtworzyć. Gdzieś ta ławeczka musi teraz jeszcze tu być.